Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę dwie rzeczy, które kupiłem na Gearbestie w promocyjnej cenie. Zobaczcie, co udało mi się wyhaczyć. Wydaje mi się, że są to bardzo fajne i praktyczne rzeczy, tak jak elektryczny nóż do masła.
Ile tego masła na jedną kromkę?
No kurde, no lubię po prostu masło, tak? Lubię masło, no. Czy Smart LED plecak. Dobra, to zaczynamy. Pokazuję Wam pierwszą rzecz. Wodoodporna mini golarka do twarzy. Wygląda jak solniczka. Można sobie nią posolić. Ładna, zgrabna mini golarka od Xiaomi So White. Postanowiłem, że kupię sobie golarkę, bo ostatnio w komentarzu ktoś napisał mi, że wyglądam jak smutny pan po 40, więc stwierdziłem, że się ogolę, żeby troszkę młodziej wyglądać, bo mam 25 lat, a wyglądam trochę starzej. No i co? Kupiłem ją za 62 zł, przecena z 90 zł. 2 minuty dziennie starcza na 40 dni, więc raz w miesiącu można taką golarkę ładować. Wejście ma typu C. Ładować ją można zwykłą ładowarką do telefonu. Tu natężenie prądu jest potrzebne 1 amper. W zestawie dostajemy chińską instrukcję, w której dużo się nie dowiemy, jeżeli nie umiemy czytać po chińsku, ale jest obrazek jeden. O, ten koleś nawet jest podobny do mnie, taki smutny stary pan po 40.
Kurde, znowu muszę się ogolić.
No i do tego dostajemy kabel USB typu C. Podłączamy do zwykłej ładowarki telefonicznej albo do laptopa. I jeżeli ktoś ma problem z znalezieniem pracy, to dzięki tej golarce, jak będziecie tacy ładnie ogoleni, od razu was zatrudnią. Teraz już się nie patrzę na doświadczenie, tylko na wygląd. Ja teraz mam zaraz 3 mm. Ta golarka goli do 0,7 mm. Nie jestem pewien, czy poradzi sobie z moim 3 mm zarostem. Golarka jest wodoodporna, można ją myć pod bieżącą wodą. W środku są ostrza, które kręcą się 5000 razy na minutę. No i takie pełne naładowanie golarki to mniej więcej 8 godzin, ale już po 2 godzinach ona jest w jakimś tam stopniu naładowana, że można się ogolić. Jest bardzo zgrabna, można nawet ją gdzieś zabrać w podróż, dlatego ma funkcję podróżniczą. Przytrzymujemy ten przycisk i ona wtedy nie ma prawa się włączyć nam w torbie czy gdzieś. Posłuchajcie, jak brzmi. Jak u dentysty. Albo jakbym miał zaraz kogoś poćwiartować tymi ostrzami. Zaraz ją przetestuję i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Mam wrażenie, że ma problem z dłuższymi włosami. Trochę na rękach mam długie włosy. Nie wierzę.
Ale daje. Myślałem, że da radę, że ona zmieli mi to wszystko, jednak nie, to jest za duży zarost. Ta maszynka jest do codziennego użytkowania, żebyście codziennie musieli używać zwykłej maszynki do golenia i pianki. No dobrze, kolejna rzecz, która została zakupiona, jest to pam param pam! Panel słoneczny, taka ładowarka. Kładziecie sobie na słońcu, podłączacie kabel USB, możecie sobie ładować różne rzeczy. Jest to panel słoneczny 10 W. Natężenie prądu daje 2 ampery, czyli ładuje tak jak przeciętna ładowarka sieciowa. Możemy z tym iść na plażę, się opalać, telefon nam się rozładowuje, kładziemy tylko to i możemy to naładować. Idziemy gdzieś w podróż jakąś, gdzieś autostopem, zakładamy sobie to na plecak i możemy tym naładować telefon, tablet, powerbanka, golarkę nawet. Zostało to kupione w promocyjnej cenie za 46 zł, z 70 prawie. No i tutaj mamy wejście na kabel USB. Niestety w zestawie nie ma kabla, już musimy na własną rękę, ale za to dostajemy przyssawki. Przyssawki, które montujemy tutaj w tych rogach, gdzie są dziurki. Sobie gdzieś tam na południowym oknie przyssali. Jak ktoś jest bardzo eko, no to myślę, że to będzie dla niego fajne i będzie mógł wykorzystywać to w różny sposób. No to co? To by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!